Zadanie dwudzieste pierwsze. Koło ma promień równy trzy. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Obwód wycinka koła o kącie środkowym trzydziestu stopni jest równy i musimy tutaj wskazać prawidłową odpowiedź. W pierwszej kolejności w ogóle zrobimy sobie rysunek pomocniczy. I tutaj sobie podpiszmy, że tu mamy promień tego koła i tutaj będzie kąt alfa. Wypiszmy teraz sobie dane. Z treści zadania wynika, że promień ma długość trzy, natomiast kąt alfa ma miarę trzydziestu stopni. I w pierwszym kroku możemy sobie wyznaczyć na pewno ob-, y, możemy wyznaczyć obwód koła. Wykorzystamy do tego wzór na pole koła. Pole koła liczymy w następujący sposób. dwa mnożymy przez pi i mnożymy przez r. Wiemy, że r, czyli promień, ma długość trzy, w związku z powyższym tu będziemy mieli pole, które będzie równe dwa pi razy trzy, czyli ostatecznie pole będzie równe sześć pi. W zadaniu mowa jest o wycinku koła. Wycinek koła to jest ten fragment, który ja teraz tutaj zaznaczam na zielono. Podpiszemy go sobie x-em. W drugim kroku możemy sobie wyznaczyć obwód wycinka. I teraz skoro kąt środkowy ma miarę trzydziestu stopni, to długość tego wycinka, który ja zaznaczyłam symbolem x, będzie stanowić trzydzieści stopni z trzystu sześćdziesięciu. I teraz jeżeli ja sobie skrócę licznik i mianownik, czy jeżeli skrócę ten ułamek, dzieląc licznik i mianownik przez trzydzieści, to ja uzyskam tutaj ułamek, który jest równy jedna dwunasta. I teraz co to dla nas oznacza? Dla nas to oznacza, że tak naprawdę jedna dwunasta całego obwodu, całego, całego tego naszego obwodu, tak naprawdę całego koła, to jest długość tego odcinka, może no nie odcinka, tylko tego fragmentu x, tego wycinka naszego. A skoro tak, to możemy zapisać, że x to jest dokładnie to samo, co jedna dwunasta razy sześć razy pi, co oznacza, że x jest równy jednej drugiej liczbie pi, co również możemy zapisać jako pi nad dwa. A co to znaczy obwód całego wycinka? Jeżeli chcemy wyznaczyć obwód wycinka, to znaczy, że my musimy dodać do siebie promienie i dodać do siebie ten, ten fragment x. Promień ma długość trzy, więc tutaj będziemy mieli trzy plus trzy plus jedna druga pi, co w rezultacie daje nam sześć plus jedna druga pi. Czyli tu prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź D.